Grodzisko Dolne jest jedną z nielicznych parafii w Europie, gdzie znajdują się święte, cenne relikwie apostoła. A pielgrzymi, którzy podążają tym szlakiem, aby mieć rekolekcje w drodze, aby po prostu wzrastać w wierze i mieć ten duchowy rozwój, modlą się. Święty Jakubie, módl się za nami, abyśmy wytrwali w naszym pielgrzymowaniu. Tego sobie i wam wszystkim obecnym tutaj życzę. Bóg zapłać za wszystko, księże prałacie, no i wam, drodzy pielgrzymi nadziei. Bóg zapłać.
Ostatnie życzenie, by nasze marzenia, bez względu na to, ile mamy lat, zawsze były ważniejsze niż rozpamiętywanie tego, co w życiu było, co nam się nie udało, co nas boli i tak dalej, bo to zła droga. Myślmy pozytywnie i rozwijajmy dalej parafię i nas samych, a święty Jakub niech nas prowadzi do nieba. Przyjmijmy na to Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Bóg, który oparł waszą wiarę na świadectwie apostołów, niech was błogosławi za wstawiennictwem świętego apostoła Jakuba. Niech Bóg sprawi, abyście kierowani naukowym przykładem apostołów stali się dla wszystkich świadkami prawdy. Święci apostołowie, którzy przekazali wam wiarę, niech wam pomogą dojść do wiecznej Ojczyzny. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.